Nie zdobyliśmy dzisiaj trzech punktów, na które bardzo liczyliśmy. No cóż, taka jest piłka. Nie, nie w każdym meczu będziemy wygrywać u siebie, nie będziemy grać efektownie. Dzisiaj właśnie to my przeważaliśmy, ale nie graliśmy tak jak we wcześniejszych meczach, że mieliśmy dużo sytuacji. Dzisiaj niby te sytuacje jakieś były, ale to nie były dla mnie jakieś sytuacje stuprocentowe. Mówię, jak nie można wygrać, to trzeba zremisować i też trzeba się z tego punktu się cieszyć.
Na początku sezonu wasza gra wyglądała nieźle, teraz jakbyście od meczu z Wisłą jakby, jakbyście takiej zadyszki dostali.
No na pewno, nie wiem, czym jest to spowodowane. Ja jestem, mówię, trochę, mam po prostu jakieś nogi takie ciężkie i nie mam takiego, takiego gazu, jak miałem w pierwszych kolejkach. I też muszę nad tym porozmawiać tu z trenerami, dlaczego jest taka przyczyna. Mówię, trzeba to wszystko się pozbierać, bo za tydzień mamy ciężki mecz z Legią i w tym meczu trzeba wreszcie pokazać y, charakter i zagrać przynajmniej taką, tak jak przez pół godziny z, z Lechem Poznań, ale to żeby ten mecz był w naszym wykonaniu cały, a nie tylko trzydzieści minut.
Właśnie Legia wczoraj wygrała z Lechem Poznań łatwo dwa do zera. Czy, czy obawiasz się, że będzie trochę uskrzydlona i to sprawi wam sporo problemów?
No na pewno Legia to klasowy zespół, wygrała wczoraj z Lechem Poznań i na pewno będziemy musieli szanować przeciwnika, ale nie możemy się jej bać. W tamtym sezonie wygraliśmy z nimi tutaj, więc czemu mamy tego nie zrobić teraz?
Legia pewnie będzie chciała wam się zrewanżować za tamtą porażkę, tym bardziej, że w dotychczasowych meczach straciła tylko jednego gola i to na wyjeździe.
No na pewno gra Legii wygląda dobrze, ale mówię, szkoda dzisiejszych tych punktów, bo z Legią jeszcze będzie ciężej, a jak wiemy, tych punktów mamy mało i musimy wreszcie zacząć zdobywać. Mówię, z meczu na mecz te punkty nam uciekają.
W zespole Jagiellonii chyba o Legii ty jako jedyny wiesz najwięcej. Grałeś w tamtym zespole, będziesz jakoś tutaj podpowiadał trenerowi Probierzowi, jak rozpracować z Warszawy?
Trener Probierz sam na pewno ma swoje zdanie o Legii, ja na pewno jak się zapyta, to coś mu podpowiem, ale ja mówię, co ja mogę powiedzieć, rok czasu nie jestem w Legii, więc nie wiem, z tego, z tego jak oglądam mecze, to wiem, jak oni grają, a tak czegoś nowego to...
Dzięki.
Co powiesz o powołaniu do reprezentacji?
No na pewno bardzo się cieszę. Powołanie... No to cieszę się tylko, mówię, liczę, że no, do tych meczy, że ta forma taka moja wróci, ten gaz taki, bo naprawdę tego mi brakuje w ostatnich tych meczach, a jak to wróci, to o formę mogę być spokojny.
Ale byłeś zaskoczony, czy nie?
Na pewno troszeczkę byłem zaskoczony, ale też mówię, dużo, yy, no, no nie wiem, coś tak zawsze się mówiło, coś jakieś pogłoski chodziły, że może dostanę te powołanie, może nie. Liczyłem od samego początku, że, że dostanę te powołanie, walczyłem na boisku i mam nadzieję, że trener to dostrzegł i powoła mnie do tej dwudziestodwuosobowej kadry.